Akcja. Siemaneczko wszystkim. Małe jeszcze ustawiam kamerki. Okej. Witajcie moje diamenciki. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z Minecrafta. Jak widzicie, to jest moja nowa postać. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, jak to jest moja nowa postać. Nie ma stara postać, ale zrobiona na nowo. Jak widzicie, na nowo zrobiłam ją jako postać świąteczną, bo jak wiecie, niedługo są święta. Więc musiałam jakoś postać. I jak mówiłam, w dzisiejszym odcinku jestem przy tym samym portalu, co wtedy. Dzisiaj sprawdzimy, co się tam tutaj znajdzie w tej pięknej skrzyneczce. Więc nie przedłużamy, tylko przekładam, ubieram się. Ocencie mój nowy skin na ocencie skin świąteczny. Jak to jest renifer, tylko dobrze mi nie wyszedł. Ale ocencie go od 10 do 1 punkta. Będziemy się przedłużać, tylko przekładamy. Ok, ubiorę się teraz. Przepraszam za głosy w tyle, bo ale tam są rodzice, Ania się tam śmieje i wszystko. Czas otworzyć skrzyneczkę. Co w niej się znajduje? Zobaczmy, co tu się dzieje. Otwieramy. Da, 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 da. Nic się... Właśnie. I mamy buty. Złote buty. Mroźny piechur. 2. Kiedy na stopach plus do zbroi. Okej. Się przydadzą. I pełno mamy krzemień. Okej, mamy krzemień też. Mamy krzemień. I co tu jeszcze? I pełno tych złotych zarodków, czy jakoś to się mówi. No po polsku bryłka złota to jest.
Nie wiem, co z niego zrobię, ale może zrobimy złoto, bo albo będą przydatne do... No już. Okej. Takie rzeczy były w tej pięknej skrzyneczce. Ale ukradnę sobie krzesło. Skrzyneczkę. Skrzyneczkę kradniemy. Mówcie, że nie widzieliście nic. Już się robi ciemno. Fajnie. Ale skrzyneczka się przyda. Bo muszę mieć. Teraz zaczynamy sobie, przykładamy wszystkie rzeczy. Mam nadzieję, że będzie dobrze, bo muszę chyba znów zainstalować Optifine'a. Bo też... Okej, idziemy. Idziemy. Dalej w przygodę. To może kiedyś się tu wrócimy. La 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 la. Mam nadzieję, widać chyba coś. Idziemy. Ładne gwiazdy są też. No, nawet no tak jak zmienili to Minecraft, to jest nawet spoko, fajny. Się podoba. Mam nadzieję, że wam też się podoba. I że widzicie coś na tym, ale chyba widać. I nagrywam, mam już na razie pierwszą rzecz. Aparat, co kupiłam, specjalny aparat. Będę teraz nim nagrywać. Mam nadzieję, że będzie dobra jakość na razie. Co to było? No. Głupi zombiak. Czemu te zombiaki mają czarne oczy? A to chyba każdy chyba zombiak. A muszę się najeść ziemniaczkami. Uff, idziemy dalej na przygodę. Nie przejdę przez tą górę. O, wodą przepłyniemy. Mam nadzieję, że się nie utopię. La, la, la. Mam nadzieję, że coś słyszycie, bo ja tutaj nagrywam rzeczami.
Mam nadzieję, że moja kamerka ma... Będziecie słyszeć głos, bo mam tu otwarte drzwi od rodziców. I chrapanie taty, bo tata śpi. Więc przepraszam za takie lagi, ale ja tego nie ja nie potrafię tego. No i na razie na górce nic nie ma. Widzę znów lawę. Ale zimowy biom widzę znowu jest. Co tam się dzieje? Idziemy tam. Auć! To bolało! Co tam się hajczy nam? Zobaczmy, co tam się nam dzisiaj spaliło. Co się nam pali? Co to? Co to było? Albo sama spadłam chyba znowu. Ta, zeskakuję z drzew.
Ciekawe końcówkę do Tom i Jerry.
No nie!
Tego dziobaka okradli, kradzież czy
No, co ja porobiłam? A, ktoś mnie rzuca. Gdzie to? Gdzie on jest?
To już leci.
No tam się skrywa, szkielecie.
Była inaczej.
Nie pozwolę ci mnie zabić.
I teraz potem będzie rancho.
Trzeba się trochę uważać, bo on jest szczelny tutaj, nam celny. Zaraz znów zginę. No, mówiłam. I znów się odradzam w domku. Ech ją.
Nadjeżdża ksiądz, zostawia rower koło samochodu dostawczego. Na aucie napis usługi ślusarskie.
Aj. A kończy mi się ten mieczyk. Chyba mam jakiś mieczyk jeszcze.
Luksusowy samochód zaparkowany na trawniku. Z domu wychodzi
Jak tu pracujecie? Co tu się stało? A, zombiak.
To już tłumaczę.
Szybko. Szybko zginął. Nie wiem, czy warto iść na teraz na przygodę, ale... No, znów jakiś dialog. O nie, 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 tylko nie on. Muszę uratować kuraki. Oj, przepraszam, kury. No, jeszcze dobijam sobie wszystkie kurczaki. Co? No, niech to. Kurczaki mi zginęły. Biedne kurczaki. Przez jednego głupiego creepera.
Wiedziałbym, że będę
Moje biedne kurczaczki. Creeper wszystkie mi zabił kurczaki.
Potem pokierował rozmową telefon.
Łapką mu. Ostatni ratunek to stworzenie kurczaków z jajek. Mam 3 jajka, a ja w domu też mam dużo jajeczków. Mam jakieś jeszcze? Nie. Sprawdzimy, może w jakimś jajku będę też musimy odratować kurczaki. No! Co te klipery tak wybuchają? O, tu nie ma. O, czapeczka mi się zginęła. Co za głupie klipery. Okej, muszę zjeść ziemniaczki. Głupie klipery. Widzicie, dlaczego sobie wybuchła? Zrobiłam tak, żeby nie wybuchały mi miasta, bo bym ciągle miała problemy z budowaniem. Sprawdźmy, ile żelaza się nam przypaliło. 49, nawet, nawet. Jeszcze niech te 15 mi się przypali. Jak widzicie, mam dużo żelaza.
Bez trudu uwierzyła, że go znam.
Mamy dużo żelaza. Żelaza dużo.
Próbowałem jej przekonać, że nie powiedziałem tylko jeszcze jedno.
Co ja chciałam? Aha, jajka chciałam iść po jaja. Dobra, to idziemy. Co za ja? A, tutaj mam. Zapomniałam, że sobie zakryłam tymi książkami. Gdzie tu mamy jedzonko? Widzicie, ile mam jedzonka?
Kazałem jej znaleźć klucz od sąsiada.
Wyburzę wszystkie jaja, bo muszę zdobyć kury, bo mi musiał głupi kliper. A może pochowam jeszcze te rzeczy, które tu dostałam. Tutaj są... Tu, aha, tu są odrzuty, okej. To ja tylko po chwili nie mam, muszę odrzuty zrobić. Są małe lagi, bo nie mam Optifine, no bo na tych wersjach się nie da dać Optifine'a.
Uważałaś, żeby nie zostawić.
A jeszcze to. Nie wiem, po co będzie mi tyle tego wszystkiego.
Mężczyzna
Co tu można porobić? Okej. Weźmy może, wykładajmy wszystkie rzeczy, co tu mamy.
Postaci matki tak jak ja.
Tu nic nie mam ciekawego. A, mam mieczyk jeszcze, to dobrze. A, jeszcze tu są odrzuty.
Niby jak na
Czyli nie, to nie jest odrzut.
Na komendzie gość siedzi w gabinecie.
Tu jest mięcho.
Anna przygląda się.
Co tu by jeszcze odrzucić? Chyba nic.
Widziałam tego mężczyznę.
La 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 la.
Koło mojego domu.
Tu nie ma nic. To jest drit. Tu mamy...
W aucie podejrzanego znaleźliśmy odciski palców denatki.
Co to jest? To jest to coś, chyba to coś.
Tam, gdzie był SMS, denatki w imieniu Skończymy z pociski
Trzeba dodać tu. Okej.
Doskonale.
Na komendzie wchodzi Dziubak, dostrzega pudła z aktami.
Tu mamy
Wszystko z mojego powodu?
takie rzeczy, które dostaniemy. Tutaj jest to. To może tutaj damy takie rzeczy, które gdzieś zdobędziemy, na przykład te jakieś buty i te inne jeszcze co tutaj będziemy wkładać. Okej.
Mam zupełnie nieprzespanej nocy przez ciebie.
Co to już ciemno jest? Czy mi się tylko zdaje?
Dziękuję wam wszystkim.
Nie, jest widno jeszcze. Okej. Chyba się wypalił mi. O, przypalił już mi mięso. Niech to mięso mi się zgrzeje, chociaż nie lubię.
Mówiąc, zastanawiam się,
Okej, idziemy zobaczyć, porzucać jajkami, żeby zobaczyć, czy mamy naszego słodkich kury, bo wszystkie kury musiał mi głupi kliper rozwalić. Co za niegrzeczny kliper. Wszyscy piszą w komentarzach niegrzeczny kliper, a ja przypnę serducho. Uj, nic nie ma jeszcze żadnej...
Wspólnie zanieśmy te dokumenty do archiwum. Zapraszam. Biba, wskaż naczelnikowi drogę. Sprzątają
Tu nie ma, nie ma. Jakieś trefne mi się jajka ten.
Ale ten wiecie, zarejonują o popełnieniu przestępstwa.
La la. O, jest! No, przynajmniej mam więcej kurek.
Przestępstwa to jest
Mamy 4 kury. Nie wiem, czy to tak się zawsze robiło, że z jednego jajka wychodziły 4 kury. Może teraz to zmienili? A nie, ja mam jedną na przykład.
Na rynku Anna wiezie znak stopu, przeprowadza dzieci przez...
Te kury muszą wchodzić mi we w nogi, jak chcę ich ożywić znowu.
Ksiądz Natalia Mocul obserwuje.
Jeszcze. Ostatnie jajko. Czy będzie kura? Nie ma. Okej, myślę, że jak urosną będzie trochę kur, to je rozmnożymy.
Prokurator szukał na paragrafu, ale ostatecznie dał się przekonać, że
Jak znów tu mi się kliperek nie mamy raz, dwa, 6 kurek. Więc będą mieli, każdy będzie miał parę, więc okej. Może w końcu zdejmę te głupie, ten, żniwa wezmę.
Stała się sobie więzieniem. Chyba
La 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 la. Niedługo święta.
Antka, a mamusia popilnuje jego mieszkania.
Czy wy też czekacie na nowy, znowu na święta, na święta?
Wysłał
No,
Natalia Kinga Preis,
trudno mi się mówi, ale mówię. Ale na pewno wszyscy czekacie na święta, spędzenie z rodziną. Tylko teraz będzie trochę trudno to zrobić.
A wszyscy na pewno wiedzą dlaczego. Mam nadzieję, że chociaż mnie trochę słyszycie, bo nie wiem. Bo nagrywam cały czas. Zobaczymy, jak wyjdzie nagrywka. Chyba tutaj posadziłam ziemniaczki. Resztę je schowiemy.
Kiedy Zuza ogląda dziecięce ubranka, nieoczekiwanie odwiedza ją Krzysztof, który jeszcze raz zapewnia, że był dla niego kimś ważnym, ale Emilkę kocha najbardziej. Policjant nie zauważa śpioszków, które wystają spod koca. Patrol zielony dostaje wezwanie do szkoły, ponieważ jeden z uczniów znalazł ludzką czaszkę.
Jeszcze tutaj są.
Kiedy policjanci tam docierają, okazuje się, że chłopak zniknął. Funkcjonariusze jadą do jego domu. Nastolatek na ich widok rzuca się do ucieczki. Udaje się go zatrzymać i w obecności matki przesłuchać. Kamil zeznaje, że ludzką czaszkę znalazł w miejscu, które Emilka podkradł swoim towaru.
A wszystko za... No.
Kobieta prosi, by nic nie mówić o sprawie młodzieżowi.
Mam nadzieję, że to tam widzicie z mojej postaci.
W międzyczasie Krzysztof dzwoni do Tośka i prosi go, by
Okej, mamy marchewki. Marchewki je schowmy do góry. Oj, niechcący klikam nie to, co chciałam. Okej. Dynie. Tych dyń to już mam dużo. Bardzo dużo. No.
Chcę zobaczyć wyniki, ale ty ciągle gadasz i nic nie widzę.
Oj, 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 ile się mi arbuzów nagle zrobiło. Jakie lubicie owoce? Możecie też pisać. Jakie waszym zdaniem owoce są najlepsze. Moim zdaniem lubię banany i arbuzy też są dobre nieraz. Oj, nie wiem, co ja tam klikam. Aha.
Okej, kapitan.
Buraki już trochę zmniejszyłam liczbę, chociaż tu było też tyle samo. No i znowu się dynia, ale już mi się nie chce jej skrobać. Już tak długo bawię się w tym, że już mi wszystko zarasta na nowo. Okej, teraz trochę jeszcze tej żniwa weźmiemy. La la la. Wiem, że to jest trochę nudne, ale mam nadzieję, że się podoba odcineczek. Musimy zasiać to coś. Okej. Znowu ciemno. Wow. Patrzcie sobie na słoneczko. Jak tam schodzi słoneczko.
Nie wiem, czy widzicie tam coś. No na razie nie widzę, bo ja tu nagrywam wszystko. Patrzmy sobie na zachód słońca, który już zaszedł. Mam 7 nasionek, może pójdę rozmnożyć kurki, jak wyrosły. Okej, idziemy kurki trochę. Okej, lagi, muszę się trochę zatrzymać. O, okej. Dalej są małe, nie? Więc nic nie dostajecie. Okej, to może rozmnóżmy świneczki, świneczki, świniaki. Świniaki.